Hej ludzie, tutaj Black, a to znowu jest Nosgoth. To jest znowu Nosgoth i szczerze mówiąc, wczoraj zrobiłem rankingowy mecze i jakby to ująć, wywaliło mi, że jestem brązem. W poprzedniej edycji wywaliło mi, że jestem silverem trójką, a teraz mi wywaliło, że jestem brązem. Więc moje umiejętności albo spadły, albo coś nie teges się dzieje i gracze grają lepiej. To ciekawe, naprawdę ciekawe. I poza tym mam 22 level na postaci. <clears throat> Plus mam tutaj jeszcze jeden buff do expa. Ale póki co jeszcze 4 dni tego, więc poczekamy. Jep, poczekamy. Mam też... O, czyżby się zaczęło? Tak, zaczęło się. Dobra. To ja się włączam, puszczam wam muzykę.
I'm pacing inside this empty room, told to wait till my lights withdrawn. Uneasy, I'm waiting here anxiously. It's a waste and I won't wait another aeon. Endless night, lone night, my head against this tube, and pushing through. I'm pushing through. Face down and pushing through. Trapped and isolated. Time is dislocated. Eternity is what a moment seems when I can't feel anything. Erasing my final memories, they won't stop till my whole life's gone. Uneasy, I wait for normality. It's a waste and I won't wait another aeon. Endless night, lone night, my head against this tube, and pushing through. I'm pushing through. Face down and pushing through. Trapped and isolated. Time is dislocated.
Eternity is what a moment seems when I can't feel anything. When life is gone without a trace and hope is lost in time's embrace, I won't wait or hesitate, 'cause I'm pushing through. I won't wait or hesitate, 'cause I'm pushing through. If time's a song, I won't wait for its reprise. I am done wishing farewells and goodbyes. I won't let this place overshadow my But I awake another aeon. I'm cutting through the earth in front of me. Ball of stone, blood and sweat marry. Can hear the voice that whispers fears when my heart is pounding in my ears. All I see in my mind is what I've left behind. But all the things I've been missing in that lost day. Endless night, low light, my head against the stone, and pushing through, trapped and isolated. Time is dislocated. Eternity is what a moment seems when I am lost inside this dream, when I can't speak and I can't scream and I can't feel anything. Face down and pushing through.
Your weapons are no match for my skill.
The city's made of diamonds, and tomorrow glass will grow. All the freedoms that divide us, they're coming after me. Flashback 1984, now who's knock knocking at your door? A thought that starts a riot, they're coming after me. Now, life is not the same. I am one, but sparks turn into flames. Will you take what's in my head and erase me when I'm dead? 'Cause the future is now. Now I'm disappearing. The day has turned to night. Can you save me from the light? 'Cause the future is here. This is how I disappear. Running down a spiral with the light of better men, shouting progress is survival. Take one last look and see me. Now you see me, now you don't. You're bound to break no string of hope. My hero, your pariah. They're coming after me. Now, life is just God's game. I am one, but sparks turn into flames. And you get what you deserve when revenge is what you serve. 'Cause the future is now. Now I'm disappearing. I sink into the night and I'm turning off the light. 'Cause the future is here. This is how I disappear. So the end's when you make it, and that's what you're looking for. This is the future. Future is now. Now turn off. The skies are blue inside you. Turn off. Then get inside of you. Will you take what's in my head and erase me when I'm dead? 'Cause the future is now. Now I'm disappearing. The day has turned to night. Can you save me from the light?
'Cause the future is here. This is how I disappear. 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 You are in pain. Take your life, take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can really do a damn thing. So fine, this day, but tomorrow, when you wake up, all your problems are back to stay. Your life a game, turn it up, turn it up with cocaine. And every time that you live, it's a time when you feel it, the only time you hear. Tell me what it is, and it will never be like this. A problem that we have in common, baby. Tell me what it is, it probably doesn't mean a pill. Yeah, rip my heart apart. Now it's too late, too late to live. Only heaven loves you now. So love me back for once, just once. Now it's too late, too late to live. And my conscience killing me. So am I alive, but I'm not free. And for all of you that can relate to this too. And for all of you that can relate to this too. So I know, no, no, I just can't go. But I hope you do remember, your star doesn't want you in December. You are in pain. Take your life, take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can really do a damn thing. Now it's too late, too late to live. Only heaven loves you now. So love me back for once, just once. Now it's too late, too late to live. And my conscience killing me. So am I alive, but I'm not free. And for all of you that can relate to this too. And for all of you that can relate to this too. Tell me what it is and it will never be like this. A problem that we have in common, baby. Tell me what it is, it probably doesn't mean a pill. Yeah, rip my heart apart. You are in pain. Take your life, take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can really do a damn thing. Now it's too late, too late to live. Only heaven loves you now. So love it back for once, just once. Now it's too late, too late to live. And my conscience killing me. So Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I keep on bleeding. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I keep on bleeding. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I keep on bleeding. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I keep on bleeding. Keep on bleeding, keep on bleeding, keep on bleeding, keep on bleeding, keep on bleeding.
Okej, dobra. Teraz już mnie powinno być słychać. I szczerze mówiąc, to było epickie. To było tak bardzo epickie. Jak myśmy ich rozmiotli. Nie wiedzieli, co się kurde dzieje. I przy okazji chciałem na początku powiedzieć, że mam nową broń. Właśnie dla mojej ulubionej klasy, jeśli chodzi o ludzi. I teraz będę grał tylko i wyłącznie tą klasą, gdyż ponieważ ta broń się expi, sama z siebie się expi podczas grania i ona się z czasem będzie robić silniejsza. Tak samo mam na Reaperze te kopnięcie, które też z czasem się expi, z czasem się będzie robić silniejsze. Widzicie, że już mi wskoczył jakiś profit? To jest niesamowite. I ta broń będzie miała pełno takich profitów, bo... Dobra, nie broń, to jest akurat skill. Ten skill będzie miał pełno takich profitów. I to jest... Według mnie to jest po prostu zarąbiste. Tak samo teraz, tutaj mam wszystkie skille takie same, tylko że ta broń jest szybka. Ta broń jest strasznie szybka, jeszcze w dodatku mam skilla, który zwiększa ilość magazynka i ogólnie zwiększa szybkostrzelność, tak, tej broni. To jest po prostu piękne, co tu się da z tej broni wykrzesać, a jeśli chodzi o samego Reapera, bądź Rivera, jak zależy jak to tam mówi, czyta, to tutaj, po pierwsze, to za niedługo zdobędę i to na to poluję od dłuższego czasu. Naprawdę, chcę skina za free, a po drugie, mam skilla, który zwiększa mi, znaczy no to nie jest, to jest talent, tak? To jest talent, czyli to jest tak choćby pasywna umiejętność. Zwiększa mi attack speeda. Melee attack speeda. Co sprawia, że teoretycznie jeśli kopnę, to już zadaję pełno obrażeń i najprawdopodobniej zabieram 1/3 do połowy życia, a potem z pazurów za pomocą 3 ciosów potrafię rozszarpać ofiarę. Co jest zarąbiste.
Oczywiście, no, reszta skilli jest do dopracowania, bo na przykład to jest dobre, ale jeśli chce się uciekać tak, w sensie odsunąć się i za chwilę znowu zaatakować. Jeśli bym bardziej się, jeśli, inaczej, jeśli bym się przerzucił na skakanie na ofiarę, to bym wziął to i wtedy bym odlatywał od ofiary po zabiciu jej. I to by było naprawdę dobre. A tutaj to akurat czekam na takiego skilla tylko też z formą expienia i to będzie piękne. To będzie zarąbiste, bo na przykład te skille się w ogóle nie zużywają. Tak jak tutaj ten skill mi się zużył. Mam item charge, tak? Mam naładowanie itemu. I ono jest 0%, bo on się najzwyczajniej w świecie wyładował. Te itemy, zamiast się wyładowywać, one się ładują dodatkowo i zwiększają swoją siłę za czasem. Z czasem, znaczy się z expieniem. I to jest po prostu cudo. A mam na Reavera tyle skilli napierdzielone, że po prostu strach i masakra. Tutaj teoretycznie mógłbym sobie podpiąć jeszcze inny skill, który niby jeszcze lepiej by się komponował, ale jednakowoż większe ammo mi bardziej pasuje. I to jest cudo. Ta postać jest cudowna. Ogólnie jeśli bym tak zrobił, to teraz mogę... Na przykład na ludzi chyba nie ma w ogóle skinów. Nie, na przykład łucznik ma skina. Czyżby tylko ta postać nie miała skina, to znaczy, że wprowadzą? Może wprowadzą jakiś nowy skin specjalnie dla tej postaci. Nie, ta postać też nie ma na przykład. Wampirów wszyscy mają dodatkowe skiny. Czyli będą musieli wprowadzić jeszcze nowe... No, i tak się nie śpieszę, mam 13 level, a to trzeba mieć 25, żeby zdobyć skina za free. I to jest Evolet. Evolet to jest... Zaraz wam pokażę, jak ten skin wygląda na normalu. Skin, Reaper, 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 River, River. Evolet to jest to. To jest ten zarąbisty skin, który naprawdę wygląda super OP. Czyli podekspię tą postać do maksa i mam zarąbistego skina, zarąbiste skille, wszystko po prostu. <coughs> Demet. Astma aż mnie złapała, demet. Ale to jest po prostu piękne, co tu się dzieje. Dobra, koniec mojego pierdzielenia. Ten filmik ile ma? 17 minutek. A naprawdę tyle, ile my tutaj zrobiliśmy, to jest magia. I tak się dzieje ostatnio bardzo często i to jest teoretycznie mój pierwszy meczyk. Żadnej rozgrzewki przed tym nie robiłem. Nie licząc tego, co grałem w nocy około pierwszej, drugiej. Ale to w ogóle się nie liczy, to jeszcze liczę jako wczoraj, więc... Dlatego też dzisiaj nie pokazałem wam losowanie, bo zrobiłem je w nocy i właśnie wylosował mi się kolejny profit. W sensie X-buff. O, temat. Moje gardło nie wyrabia, ale ten zacierz na ryju naprawdę, to jest piękne. Ja w takim razie po prostu, jak już skończyliśmy, to dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka. No i co, no, bajo!